Mamy taki ciąg i mamy zbadać, czy jest on arytmetyczny. Więc pierwsze, co robisz, to przypominasz sobie definicję ciągu arytmetycznego. To jest taka definicja, ją tutaj przepisujesz. Następnie przekształcasz tą definicję, żeby wyliczyć wzór na różnicę ciągu arytmetycznego. Czyli an idzie na lewo i masz, że różnica to się równa a o indeksie n plus 1 minus a o indeksie n. No i trzeba zobaczyć, ile wynosi ta różnica w przypadku tego ciągu. A o indeksie n wiadomo to jest n kwadrat, a a o indeksie n plus 1 trzeba wyliczyć. Czyli w miejsce tego n piszesz n plus 1, w miejsce tego n piszesz też n plus 1, podnosisz to do kwadratu ze wzoru skróconego mnożenia, konkretnie z tego. I po rozpisaniu wychodzi tyle. No i teraz już możemy zobaczyć, ile wynosi ta różnica dowolnych dwóch sąsiednich wyrazów tego ciągu. Czyli zamiast a o indeksie n plus 1 piszesz to wyrażenie, zamiast a o indeksie n piszesz n kwadrat, odejmujesz i wychodzi, że ta różnica dowolnych dwóch wyrazów ciągu jest tyle. I ona jest, jak widać, zależna od n. Ona nie jest tak jak w ciągu arytmetycznym, równa jakiejś liczbie, niezależnej od n. Ona zależy od n, co oznacza, że im większe to n jest, tym ta różnica jest większa dla tego ciągu. A tak nie jest w ciągu arytmetycznym. W ciągu arytmetycznym powinna ci wyjść stała, niezależna od n liczba, czyli na przykład 5. I tyle. Dlatego piszesz, że ten ciąg nie jest arytmetyczny.